Czy wiesz, że po pewnym czasie możesz zostać uznany za niekaranego? To możliwe dzięki zatarciu skazania. Wtedy uznaje się, że wyrok nigdy nie istniał, a wpis znika z rejestru karnego. Zatarcie następuje automatycznie po określonym czasie, na przykład po dziesięciu latach od odbycia kary więzienia, po trzech latach, jeśli kara była ograniczenia wolności, a po roku, gdy skazano na grzywnę.
Dobra.
Sąd może też zadziałać szybciej, już po pięciu latach, jeśli przestrzegałeś prawa i kara nie przekraczała trzech lat więzienia.
Więc bardzo mnie interesuje uzyskanie że ja muszę zupełnie.
Ale uwaga, nie każde skazanie się zaciera.
Też nie zwracam uwagi, czy ja wyglądam na tych nagraniach spoko, na zasadzie czy się garbię, czy się nie garbię, czy to jakiś mój ruch jest pod względem optyki.
Nie dotyczy to przestępstw na tle seksualnym wobec małoletnich. Po zatarciu skazania traktowany jesteś jak osoba niekarana, również w dokumentach i urzędach.